To nie scena z filmu o uciekinierach, to brytyjska granica i najlepszy biznesplan XXI wieku. W 2024 do UK przypłynęło ponad 52 tysiące ludzi. Bez wizy, bez dokumentów, ale z czymś lepszym, statusem ofiary. I rząd zrobił to, co umie najlepiej, rozłożył czerwony dywan. Mamy XXI wiek, a UK urządziła nowoczesny socjalny Disneyland. Dla tych, którzy po prostu go sobie zażyczyli. 8,3 miliarda funtów. Tyle kosztuje nas ta gościnność rocznie. To oznacza, że każdy pracujący człowiek w UK dorzuca się do hoteli dla gości bez paszportu. Im mniej masz, tym więcej oddajesz, bo system uznał, że ty jesteś od roboty, a oni od odpoczynku. Tu już nie chodzi o pomoc. To nie są ofiary wojny. To ofiary TikToka z wizją życia na koszt innych. Przyjechali, bo UK to dziś kraj, gdzie ponton ma większą wartość niż legalna wiza. Ponton to nowy paszport. A ty? Ty masz tylko obowiązki. To nie jest kraj marzeń. To korporacja, gdzie im mniej robisz, tym więcej dostajesz. Gdzie system premiuje lenistwo, a uczciwość ma się zgadzać na fakturze. Subskrybuj, jeśli też masz dość sponsorowania pasożytów. Tu nie chodzi o nienawiść. Tu chodzi o sprawiedliwość.